Październikowy Steam Next Fest już trwa, czyli święto nadchodzących gier, które potrwa od trzynastego do dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I z tej okazji przejrzałem dla Was różnej maści fora i wybrałem dwadzieścia dem, najlepszych dem, które możecie w tym czasie zagrać, tak abyście nie musieli już przebierać z ponad trzech tysięcy różnych tytułów. I wybrałem gry z różnych kategorii, od strategii przez horrory, po przygodówki, aż po kosmiczne bijatyki z Marvelem. W jakie więc gry warto w tym czasie zagrać? Zapraszam do oglądania. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, to od trzynastego do dwudziestego października można zagrać w różnego rodzaju dema. Tego jest naprawdę sporo, nie sposób przejrzeć oczywiście wszystkich, natomiast wielu producentów gier udostępnia w tym czasie swoje dema. Zacznijmy może od kategorii, którą nazwałem strategia i symulacja. I pierwsze według mnie demo, takie must have, które powinniście zagrać, jest to Heroes of Might and Magic Olden Era. I to jest oficjalny prequel nawiązujący właśnie do korzeni definiującej ten gatunek, obsypanej nagrodami serii strategii turowych, czyli tworzysz potężne armie, władasz niszczycielską armią, by zmiażdżyć wrogów zarówno w trybie dla jednego, jak i wielu graczy. I w tym demo mamy dostępne cztery frakcje, trzy typy gry i areny. Warto wspomnieć, że to demo nie ma limitu czasowego, to znaczy możecie grać w nie aż do dwudziestego października, natomiast jeśli chodzi o samą rozgrywkę, to nie ma tutaj limitu czasowego i na to demo poświęcę oddzielny odcinek, natomiast już teraz możecie sami sprawdzić, jak ten prequel będzie wyglądał. Planowana data wydania to dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Przejdźmy teraz do kolejnego tytułu od twórców Battle Brothers, czyli Menace. Stań na czele sił walczących z zagrożeniem ze strony obcych w tej taktycznej turowej grze R P G. Dowodzisz siłami uderzeniowymi Marines, najemników i kryminalistów przeciwko zagrożeniom ludzkim i kosmicznym. Demo otrzymało oczywiście duże ulepszenie z nowymi misjami, więc jeżeli lubicie też takie tutaj turówki, to warto, e, warto sprawdzić. Planowana data wydania to piątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ale przejdźmy teraz do symulacji.
Almost your first day at Power Wash Services, so please settle in for employee training.
Power Wash Simulator dwa y, powraca i aż kipi w nim od nowych y, lokacji.
Please note, if you watch in two x speed, we will. Please review the rules of the company in your own time and feel free to just skim our extended privacy policy.
Czyli więcej brudu, więcej połysku i więcej sposobów na czyszczenie. Jeśli lubicie tego typu gry, to ten symulator będzie na pewno dla Was idealny.
When power washing, you can choose between our Prime Vista, Urban, or new Swirl Force Surface Cleaner model.
Nowe mechaniki pionowego czyszczenia i wieloetapowe poziomy, tak bym rzekł w skrócie.
It all does basically the same thing, but it gives a false sense of progression, even though
Satysfakcja jest na wyciągnięcie dyszy. Kolejne demo, które pojawiło się na mojej liście, to Systemic War, czyli jeśli kojarzycie Jacka Bartosiaka, no to na pewno znacie również ten tytuł i możecie w demko sobie zagrać. Planowana data wydania to oczywiście dopiero czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego szóstego, natomiast demo już jest dostępne. Jest to taka nowoczesna gra Grand Strategy, w której twoje strategiczne decyzje są wystawiane na próbę w bitwach R T S. Każda z nich zmienia bieg trwającego konfliktu. Zagraj dowolnym państwem, na przykład U S A, Chinami, Rosją, Ukrainą, Niemcami, Polską czy Turcją i poprowadź je przez burzliwe lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwudziestego piątego. To jest oczywiście klasyka dla fanów gatunku, więc myślę, że znajdzie również swoich odbiorców. Jeśli natomiast lubicie horrory, to przechodzimy do segmentu kolejnego, czyli horrory i thrillery.
During the plague, a mad doctor became the mayor of the town, but was halting every clock in the city.
Zacznijmy od gry Pathologic trzy. I zacznijmy mocno, ponieważ jest to powrót kultowej serii o tajemniczej zarazie w stepowym mieście.
Irrational order? Daniil Dankovsky arrived in a city he did not know, and by the third day he had taken over the hospital and even the town hall.
Wcielamy się w doktora Danila Dankowskiego, który ma tylko dwanaście dni na uratowanie miasta.
From there, his quarantined, infected, hunted door to door, and daily he commanded injections by force.
Demo oferuje całkowicie nową zawartość, czyli początek gry, gdzie protagonista przybywa do miasta Gorkon, aby spotkać nieśmiertelnego człowieka.
The people didn't appreciate.
A jeśli graliście w horror Little Nightmares, to mamy coś od ich twórców, czyli Ranimal, horror kooperacyjny, gdzie gramy jako rodzeństwo próbujące uratować zaginionych przyjaciół z przerażającej wyspy. Demo zabiera nas do lokacji takich jak młyn i plac kolejowy, gdzie spotykamy groteskowego oprawcę zwanego Wąchaczem. Kolejna ciekawa propozycja to kolejny horror kooperacyjny, taki survivalowy, czyli horror dla czterech graczy, jakim jest Jester, a Foolish Ritual. W grze tej wcielamy się w rycerzy wskrzeszonych w opuszczonym zamku. Musimy znaleźć ukryte runy i ukończyć rytuał, zanim Jester nas dopadnie. Kolejna klasyka dla fanów tego gatunku, a premiera już dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A jeżeli lubicie krwawe bijatyki w stylu retro, to mam coś dla Was: Terrifier The Arcade Game. Wkrocz do świata pikselowej rzezi z Terrifier. Krwawą bijatyką właśnie w stylu retro, pełną intensywnej akcji, czarnego humoru i mnóstwa zabawy. Jest ona zainspirowana klasycznymi bijatykami z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Niestety nie mam informacji o tym, kiedy gra zostanie wydana. Informacja jest, że wkrótce. Natomiast jeśli jesteście fanami tego gatunku, to możecie spróbować swoich sił na demo.
A teraz przechodzimy już do kolejnej kategorii, kolejnego segmentu, czyli roguelike i action. W tym segmencie znalazły się gry między innymi takie jak Godbreakers, który widzicie teraz na ekranie. Szybki hack and slash dla maksymalnie czterech graczy. W dystopijnej przyszłości A I obróciło się przeciwko ludzkości i grozi pochłonięciem słońca. Możemy absorbować moce pokonanych wrogów i używać ich przeciwko nim. Możecie zdominować każdą bitwę dzięki zabójczo płynnemu systemowi walki, łączyć ataki w agresywne kombinacje, anulować wprowadzone ciosy i kraść moce wrogów, by obrócić je przeciwko nim. Kolejna propozycja z tego segmentu, na której warto się zatrzymać, to myślę, że będzie to Eclipse Breaker. Jest to taki strategiczny action roguelike inspirowany estetyką P S jeden. Gra łącząca system A T B z Final Fantasy z tempem nowoczesnych gier akcji. Demo zawiera dwie nowe strefy elementarne, czyli ziemię i błyskawice. Możecie wypróbować właśnie teraz. Jesteśmy już na półmetku i jedenasta propozycja to Ember and Blade, czyli taki Immortal Hack and Slash. Jest to historia Fenrixa, czyli nieśmiertelnego łowcy demonów. Każda śmierć to nowy początek. Możemy rozwijać umiejętności i zdobywać błogosławieństwa aniołów. Demo po raz pierwszy pokazuje akt drugi oraz dwóch nowych aniołów sprzymierzeńców. Oczywiście w opinie w większości są pozytywne, natomiast ostatnie recenzje są dosyć mieszane. Ale wy możecie sami przekonać się o tym właśnie próbując swoich sił w demo. Jeśli tylko jesteście fanami takiego gatunku, to myślę, że jest to dla was również ciekawa propozycja. Jeżeli zaś lubicie roguelite'y właśnie w takiej pikselowej grafice, to kolejna propozycja, czyli Morsels. Taka unikalna gra akcji o kolekcjonowaniu stworzeń. Znajdziecie tutaj postacie, pomiędzy którymi możecie się spo-, swobodnie przełączać. Musicie pokonać klikę okrutnych kocurów i spróbować wydostać się z kanałów. Jeśli uwielbiacie pikselową grafikę i roguelite'y, to myślę, że to propozycja będzie również dla Was. Przejdźmy zatem do kolejnego segmentu, jakim są przygoda i platformówki. I na pierwszy plan, pozycja numer trzynaście, wchodzi Skate Story, czyli taki surrealistyczny skateboarding. Zaliczaj ollie, kickflipy, grinduj przez popieliska i dymy zaświatów, mierząc się teoretycznie z niemożliwym do wykonania zadaniem. Jedź szybko, zniszcz demony i ratuj inne udręczone dusze podczas drogi od wrażliwego żółtodzioba do zapra-, zaprawionego skatera.
Czyli tak naprawdę wcielamy się w rolę szklanego demona z zaświatów, który otrzymuje od diabła deskorolkę i ma za zadanie dotrzeć na księżyc i go połknąć. Premiera już ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli uwielbiacie gry survivalowe, to myślę, że Cairn będzie dla Was nie lada wyzwaniem. Gra od twórców Furi i Heaven, realistyczna właśnie symulacja wspinaczki. Gra została przesunięta na początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ale demo otrzymuje nową funkcję duchów wspinaczek. Możemy ścigać się z innymi graczami i uczyć się nowych technik. Wspinaj się w dowolnym miejscu i starannie zaplanuj trasę, zarządzając hakami, zasobami, by przetrwać na bezlitosnej górze Kami. Przekonaj się, co gotowa jest poświęcić Ewa, by zdobyć szczyt swego życia. Kolejna przygodówka to Star Sand Island, czyli taki anime life simulator. Życiowa symulacja w stylu studia Ghibli. Powracamy na wyspę z dzieciństwa, gdzie możemy uprawiać, łowić ryby, hodować zwierzęta i budować dom marzeń. Pełna wersja również przewidziana jest na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, natomiast jeśli lubicie gry w tym stylu, no to możecie wypróbować ją już dziś. Mówi się, gdy opuszczasz ten świat, pies, który odszedł przed tobą, powita cię z radością. Czyli historia Bong-Gu, piesek rasy korgi, spędza czas w psim raju i nagle wyczuma, wyczuwa znajomy zapach swojego ukochanego pancia. Wyrusza w niezwykłą podróż, aby się z nim spotkać. Czy los pozwoli mu jeszcze raz go spotkać? Tak, to jest opis gry My Little Puppy, dema, które możecie również wypróbować, a planowana data to listopad dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeżeli jesteście fanem takich przygodówek, no to z pewnością również jest to propozycja dla Was. I płynnie przechodzimy do ostatniego segmentu, czyli Beat 'em Up i Fighting. I jako pierwszą propozycję mamy propozycję Marvela, czyli Marvel Cosmic Invasion, taka super bohaterska bijatyka. Dziewięciu bohaterów Marvela w walce przeciwko Annihilation Wave. W demo mamy Spidermana, Wolverina, She-Hulka, Storm i innych. Kooperacja lokalna i online jest oczywiście dostępna jak najbardziej, czyli taka kosmiczna bitwa. No i propozycja nie tylko dla fanów komiksów Marvela, ale też dla wszystkich, którzy lubią szybkie beat'em upy.
Kolejna osiemnasta propozycja to Tearscape. Tearscape to mroczna gotycka gra akcji, jak w Bloodborne dwa D. Widok mamy, tak jak widzicie, taka pikselowa grafika. Gramy jako łowca przemierzający pokręcony świat pełen sekretów i groteskowych potworów. Precyzyjny kombat wymagający zarządzania wytrzymałością. Jeśli lubicie tego typu pikselowe gierki, no to kolejna propozycja również dla Was. Jak podają twórcy, gra będzie dostępna od drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I jeszcze jedna propozycja, jeśli chodzi o pikselowe beat'em upy, czyli Mad King Redemption. Tak jak wspomniałem, osadzone w pikselowej grafice w świecie dwa i pół D, a z waszym zadaniem będzie uwolnić króla od szaleństwa, pokonując skorumpowanych wrogów w zupełnie nowy sposób w każdej odsłonie. Tak przynajmniej podają producenci. Planowana data wydania to dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego i myślę, że dla fanów gatunku jest to również dobra propozycja do sprawdzenia. Powiedziałem przed chwilą, że była to ostatnia, ostatni segment, natomiast w międzyczasie jeszcze pomyślałem, że wrzucę Wam segment numer sześć, czyli puzzle i muzyka, bo tak to sobie <laughs> zapisałem.
Puzzle series, Lumines. Ever tried a Lumines game before? I'm your host, Juicy Brew, and I'm here to show you everything you need to know about Lumines and the Lumines Rise demo that you can download now until September third. Let's get
Jedna z tych propozycji to Lumines Rise, czyli takie syntezyjne puzzle, rzekłbym. Jest to gra od twórców Tetris Effect, nowa generacja klasycznej serii puzzle z ponad trzydziestu ręcznie tworzonymi etapami.
the beloved franchise that began over twenty years ago. At its core, Lumines is a beautifully simple but endlessly deep puzzle game. You're clearing two by two blocks built from two different colors, aiming to place two by two or larger squares of a single color.
Nowa mechanika Burst pozwala zatrzymać dopasowane kwadraty i budować większe kombinacje.
But here's the twist that makes Lumines special. It's synchronized with the music.
Więc jeśli lubicie tego typu gry, rzekłbym logiczne, łamigłówki i zręcznościowe, to będzie również to propozycja dla Was.
Only when the timeline passes through your purple single color squares do they actually disappear, generating points and colors based on how many two by two squares are built in that cleared area.
I od jedenastego listopada dostępna pełna wersja, a demo dostępne już teraz.
This creates incredible strategic depth as you're thinking about
Podsumowując, te wszystkie dema będą dla Was dostępne od trzynastego do dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i pytanie do Was. Może spoza tej listy Was zainteresowało jakieś demo, którego tutaj nie wymieniłem? Podzielcie się w komentarzu waszymi typami. Tymczasem to wszystko na dziś. Miłego grania w dema i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!